Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkim, bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku lecimy na nasz serwer z widzami, dlatego że dawno nie było tego odcinka z tej serii, dlatego że pochłonęła mnie jakby ta cała pustynia i ten survival na płaskim świecie. Jeżeli nie widzieliście tych odcinków, to koniecznie obczajcie, ponieważ mega fajnie mi się to wszystko nagrywa, także byłoby mi naprawdę bardzo miło, gdybyście też oglądali te poprzednie odcinki. No i co, zostawcie tutaj łapkę, zostawcie tutaj subskrypcję, jeżeli tutaj zostawicie łapkę, to będzie naprawdę, nie wiem, to będzie to jutro dostaniecie piątkę z matematyki, także koniecznie zostawcie, albo nie wiem, czy jutro nie ma czasem sobotę, bo jakby trochę się gubię w tych filmach, dlatego że jest to czwarty film, który nagrywam dzisiejszego dnia, ale nieważne. Jestem tak swoją drogą w ogóle teraz w tym momencie, jak wy to oglądacie w górach, także wbijajcie na mojego Instagrama, Milka przez 2a, dlatego że tam wtedy no, będziecie mogli zobaczyć jakby taką relację z tych gór. Także zapraszam serdecznie i wbijajcie do opisu, tam jest wszystko, czego potrzeba, a my słuchajcie, lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Okej, jakby... Nie wiem, co to miało być, ale wbiłam sobie teraz na serwer, dosłownie, żeby przejść na górę. Jakby miałam spektatora włączonego, jakby co, więc tutaj pewnie wyświetlił wam się, że mam że zostało zmienione na survival tryb, dlatego że jak mówię, miałam spektatora, bo robiłam miniaturkę. Nie wiem, co to był za prank, ale był bardzo niemiły. Okej, mamy tutaj coś takiego, mamy sunflowery, mamy rybki dla kociaczków. O, jak cute w ogóle. O fuck, zarąbiście. No co to jest za prank? Not cool, no co to są za pranki w ogóle, no? Okej, dziwne, bardzo dziwne, nieważne, ja słuchajcie, wracam na górę. Nie wiem, co to miało być, bo no nie podobają mi się takie pranki. Nie bardzo nie lubię takich pranków, naprawdę, nie wiem, komu przyszło do głowy, ale zamorduję tą osobę. Oczywiście żarcik, kosmonaucik, tak, to był żarcik. Dobra, w każdym razie, wbijamy na górę, zaraz to przeczytamy, nie wiem, co to ma być, także teraz to przeczytamy na górze. Ale zanim to przeczytamy, to sobie może nakarmimy kotki, bo one są chyba głodne. Proszę Darek, proszę Elvis, proszę Perełko. I jeszcze tam są jakieś kotki. A tutaj ten, miłego dnia nocy. A bardzo dziękuję, bardzo dziękuję również miłego dnia bądź nocy i ten, wszystkiego najlepszego, dzięki, dzięki. Mam nadzieję, że nie wiem, kto to zrobił tego pranka, ale ja się odwdzięczę z miłą chęcią, więc nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, kto to taki śmieszek. Dobra, a my słuchajcie, w dzisiejszym odcinku co robimy? Bo to jest ważna sprawa, ogólnie to dużo osób mnie się pyta z was, co z Herobrinem i czy on żyje i co się z nim dzieje, co z Elizą i w ogóle i co ze mną. I jakby ze mną jest wszystko całkiem w porządku, nie? Jakby ja żyję i jest okej. I co? I dzisiaj po prostu się przejdziemy do tego domku Herobrine'a, dlatego że tam bym chciała zobaczyć po prostu, czy cokolwiek się zmieniło. Także słuchajcie, tak też robimy, lecimy szybciutko. W ogóle mam speeda jakiegoś dziwnego. Nie wiem nawet skąd mam tego speeda, ale spoko. Ała, to było bardzo głupie, nieważne. Ej, czy jak mam speeda, to pływam też szybciej? W sumie to nie wiem, ale dobra. Lecimy, słuchajcie, na tym speedzie w takim razie do domku Herobrine'a, żeby zobaczyć, co się tam zmieniło i czy w ogóle się tam coś zmieniło, bo w sumie dawno go nie widziałam, szczerze powiedziawszy. To są fakty. Jest w ogóle Don Chris na serwerze, więc w końcu jakiś widz. No i skończył mi się ten speed, no szkoda, bo akurat to był bardzo fajny. Tu jest w ogóle coś budowane i on tutaj coś buduje, ale nie wiem co.
Dobra, dziwne. Nie, dlaczego obok domu Herobrine'a, to są te w ogóle. Znowu to jest coś, kurde, co? Nie wiem, dobra, w każdym razie zobaczmy, czy coś się zmieniło. Nie, chyba się nie zmieniło nic, dosłownie nic. Na górze tutaj chyba też, zjedzmy sobie coś. Przejdźmy sobie tutaj obok tego, bo tak jest najłatwiej. No i co, w skrzynkach dalej też się nic nie zmieniło. Nie wiem, widzowie, nie wiem, co się dzieje z Herobrinem, dlatego że dawno go na serwerze nie było. Nie spotkałam go także... Nie, prawie wpadłam do lawy. Nie spotkałam go także spoko. I tutaj w ogóle coś się dzieje, ale ja nie mam pojęcia co. Co on tutaj buduje? Okej. On rozebrał swój dom. Nie ma tutaj domu w ogóle. Tu powstaje galeria handlowa Imo Essa. Okej. To miłego budowania. Spoko. Imo Essa. Dobra, to jest Imo Essa. No spoko, spoko. Imo Essa, okej. Czemu nie? Imo same, okej, tak mu napiszemy. Czyli moim zdaniem też, jakby ktoś nie znał tych, że tak powiem, skrócików. Domek Dawida, domek Mikołaja, ratusz, dobra, w ogóle to są niezłe tabliczki, nieważne. Herobrine'a jak nie było, tak też nie ma, także chyba na razie mamy spokój. Lecę teraz też do domku Elizy, obczaić, czy tam coś się zmieniło. Jeżeli tak, to okej, a jak nie, no to też okej, bo jakby no dawno tam w sumie nie byłam, także no. A, i tam w ogóle jest jeszcze wysadzony ten dom, dlatego że Elizie wysadziłam dom. Nie wiem, czy pamiętacie. I on dalej jest wysadzony, bo Eliza się kurde nie pojawia. No co to jest za niegranie? Dirta też nie odebrała. Jakby nic się tu nie zmienia. Eliza po prostu nie gra. Eliza ma jolo. Eliza chodzi do szkoły i to chyba dlatego. Nie wiem dlaczego tak. Nie rozumiem tego w ogóle, <laughs> ale spoko, nie? Szkoła ponad Minecraft? Dziwne. Dziwne, widzowie, bardzo dziwne. No ale co, no, z Herobrinem nic w zasadzie. Jakby w sensie nic się tutaj nie zmienia. Nie ma tutaj też Herobrine'a. Ja też się nie zmieniam. Normalnie wyglądam, w sensie mam tego Steve'a tak jak wcześniej już z powrotem. Herobrine sam sobie zniknął gdzieś i go po prostu nie mam. I znowu mam speeda. No ja nie wiem, dlaczego to tak działa i dlaczego, kiedy, nie wiem czemu, nieważne. To w Minecrafcie po prostu, Minecraft jakoś dziwnie działa. Ja nie znam działania Minecrafta. Czekać, bo bym chciała iść tutaj się stanąć. No i co, no jak mówię, słuchajcie, jeżeli... A, jeszcze wiem, gdzie musimy zerknąć, słuchajcie, jeszcze ważne miejsce, tylko to sobie zamkniemy. Musimy jeszcze, słuchajcie, przejść się tutaj, bo tam jest jedno ważne miejsce, w którym może być Herobrine, w sensie jakby, no, może cokolwiek być, czyli jakby ten, wiecie, to, no wiecie, które miejsce, tam gdzie chodził na randki ze mną, czy coś tam, nie wiem. A i szczerze powiedziawszy, trochę tęsknię za Heroesie, no on był śmieszny, jakby zawsze było wtedy fajnie, że nie umiem grać w Minecrafta. Jakby zawsze było śmieszniej i szkoda, że go kurde nie ma i nie wiem, gdzie on jest. No, jakby on był miły mimo wszystko i był słodki, także nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że go tutaj nie ma, no ale dobra, słuchajcie, lecimy do tego miejsca. I co my tutaj mamy? Czy tutaj coś się zmieniło? Chyba nie. Tam są w ogóle te Lego, które budowałam na odcinku, więc jeżeli nie widzieliście, to koniecznie obczajcie. Lecimy tutaj. Nie, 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 nie tutaj. Czekajcie, nie chciałam tutaj wejść. Chociaż dobra, chciałam jednak, bo tutaj też musimy zobaczyć, czy tutaj się coś zmieniło. A jak nie, no to kurde, no serio, no patrzcie, no jest, wszędzie jest to samo, totalnie, ej, ale tutaj był ten bedrock był, nie?
Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Nie pamiętam, ale było coś takiego, że nie było tego bedrocka. Bo nie, mi się to zdaje. Nie wiem, widzowie, ja mam jakiś problem możliwe, że ze sobą, to jest też całkiem, to jest całkowicie możliwe, więc jakby nie zdziwię się. I tutaj co? I tutaj nie ma nic w tej skrzynce. Tutaj chyba jest przejście gdzieś, jakoś tak, nie wiem, dobra, nieważne, słuchajcie, to jest nawet nieistotne. Jakby istotne jest to, że Herobrine'a jak nie było przez jak ten czas, tak też dalej nie ma, także chyba jesteśmy wolni i Herobrine nas opuścił, tylko że no w takim razie no już mam znak od dwóch widzów. Don Chris żyje i pojawił się z powrotem. Przed chwilą też dostałam tutaj... Wow! Upsi. Przed chwilą też dostałam wiadomość tutaj od też Wicki, także jakby no wydaje mi się, że wszyscy chyba ożywają tak powoli jako tako. Ja pierniczę, czy wy to widzieliście ten nick, który tak przyleciał? To chyba był Don Chris tym kolejką na dole, nie wiem. I znowu mamy speeda, ja tego nie ogarniam. Dobra, słuchajcie, w każdym razie, no jak mówię, no Herobrine'a po prostu nie ma. Herobrine może gdzieś poleciał, pojechał, <laughs> nie wiem, na wakacje sobie skoczył, tak jak ja teraz w góry. Pamiętajcie, żeby obserwować mojego Instagrama milka62, to jest bardzo ważne i bardzo istotne, więc wbijajcie koniecznie. Lecimy sobie do góry, bo chcemy się kichać. Taki fun fact na dzisiaj. No i co? Mam nadzieję, że nie kichnę. <laughs> Okej, kichnęłam, ale to wycięłam. No, <laughs> na zdrowie Milki. Dobra, w każdym razie. Jak mówię, Herobrine'a nie ma, więc słuchajcie, chyba mamy powód do cieszenia się, bo no nie ma go. Musimy tylko jedynie co to teraz zniwelować taki razie domek Herobrine'a i będzie wszystko w porządku, także tylko tyle nam wystarczy, czyli zniszczyć domek. A ja żegnam się z wami. Wybaczcie, że taki krótki odcinek, ale jeszcze może dwa odcinki nagram dzisiaj, więc trochę pracy mnie czeka, ale na spokojnie. Do zobaczenia, dzięki za to, że byliście do końca. Widzimy się jutro o godzinie 18:30, tak jak codziennie. Łapkujcie, subskrybujcie, papatki i miłego dnia albo wieczoru, w zależności o której godzinie to, kochani, oglądacie. Także papa. I wbijajcie na Instagrama milkacz przez 2a.